Pilne. To, co zaraz usłyszycie, to nie jest teoria spiskowa, to nie są internetowe spekulacje, to ostateczne boskie ostrzeżenie opieczętowane cierpieniem stygmatów jednego z największych mistyków XX wieku. I dotyczy ono wprost bezpośrednio losu narodu polskiego, a zatem losu całego świata. Szokujące. Przez dziesięciolecia świat katolicki wierzył, że zna proroctwa Ojca Pio. Słyszeliśmy jego ostrzeżenia o dymie szatana wdzierającym się do Watykanu. Słyszeliśmy jego szepty o 3 dniach ciemności, o karze, która miała oczyścić ziemię. Ale strzeżono tajemnicy. Ukryto przerażającą wizję, konkretną przepowiednię daną świętemu z Pietrelciny. Przepowiednię o Polsce, która była nie tylko narodem, ale kluczem do ostatecznej, duchowej bitwy. I ta przepowiednia, to ostateczne ostrzeżenie wypełnia się teraz. Przygotujcie się. To, co szeptano w tajemnicy w celi w San Giovanni Rotondo, co tłumiono ze strachu, teraz jest wykrzykiwane na dachach. Polska to nie jest kolejny katolicki kraj w Europie. Polska jest knotem. Polska jest tarczą, a ojciec Pio ostrzegał nas krwawymi łzami, że w chwili, gdy ta tarcza pęknie, w chwili, gdy knot zostanie zagrożony, cały świat pogrąży się w duchowym chaosie, jakiego ani Fatima, ani Akita nie były w stanie w pełni opisać. Oto zaginione proroctwo Ojca Pio dla Polski. Ostatnie ostrzeżenie świętego stygmatyka. I dzieje się to na naszych oczach, niezależnie od tego, czy w to wierzycie, czy nie. Niebo nie pyta o waszą opinię, niebo domaga się waszej uwagi. To, co ojciec Pio zobaczył w Polsce, zmieni wszystko, co myśleliście, że wiecie o czasach ostatecznych. Źródła tej przerażającej przepowiedni nie znajdziecie w popularnych książkach. Nie ma jej w oficjalnych biografiach, które unikają kontrowersji. Znajduje się we fragmentach, strzępkach zeznań złożonych pod przysięgą przez tych, którzy ją słyszeli, oraz w niemal zniszczonej korespondencji serii listów wymienianych potajemnie między ojcem Pio a polskim kardynałem niezłomnej wiary, człowiekiem, którego świat miał poznać jako papieża Jana Pawła II. Konflikt polega na tym. Przez ponad 50 lat Kościół wierzył, że misja Polski, Iskra, wspomniana przez świętą Faustynę, została wypełniona. Spełniła się wraz z wyborem Karola Wojtyły, spełniła się wraz z upadkiem muru berlińskiego, wraz z upadkiem ateistycznego komunizmu.
Świat odetchnął. Polska uwierzyła, że dając światu papieża miłosierdzia i przetrwawszy rosyjskiego niedźwiedzia, jej zadanie zostało wykonane. Ale ojciec Pio w swoich mistycznych udrękach widział coś dokładnie odwrotnego. Zobaczył, że komunizm nie był ostatecznym wrogiem. Komunizm był zaledwie poplecznikiem. Pierwszym aktem tragedii. Ojciec Pio przewidział dziesiątki lat wcześniej, że nadejdzie wróg o wiele bardziej uwodzicielski i śmiercionośny. Wróg, który nadejdzie po wolności. Wróg, który nie użyje czołgów, ale dobrobytu. Który nie użyje gułagów, ale liberalizmu. Który nie zakaże mszy świętej, ale uczyni ją nieistotną. Wizję ojca Pio dla Polski uznano za zbyt surową, zbyt pesymistyczną dla posoborowej ery wiosny Kościoła. Została stłumiona, zignorowana. Ostrzeżenie, że Polska stanie przed największą próbą właśnie po swoim wyzwoleniu, odłożono na półkę. Ale teraz spójrzcie na Europę, spójrzcie na presję na polskich granicach, spójrzcie na moralne zepsucie promowane przez Brukselę, spójrzcie na letniość wkradającą się do polskich kościołów. Proroctwo nie było błędne, ono po prostu czekało na swój czas. Ojciec Pio zobaczył wizję świętej Faustyny. Tę o iskrze, która ma wyjść z Polski, by przygotować świat. Ale zobaczył coś więcej. Zobaczył desperacką, piekielną próbę, by zgasić tę iskrę, zanim zdąży rozpalić ogień, wykorzystując do tego celu samą Polskę. Konflikt trwa. Bitwa nie toczy się już z wrogiem zewnętrznym. Toczy się o duszę Polski. I wtedy ojciec Pio ujawnił pierwszą część ostrzeżenia, pierwsze objawienie. Straszliwy zaszczyt i śmiertelny ciężar powierzony Polsce. W wizji, która wyczerpała go fizycznie na 3 dni, którą podzielił się tylko ze swym kierownikiem duchowym, a później w tajnych listach, zobaczył Europę. Nie jako mapę polityczną, lecz duchową. I panowała na niej niemal całkowita ciemność. Widział Francję, najstarszą córę Kościoła, jako widmo. Jej światło niemal zgasło przez apostazję. Widział Włochy, siedzibę papiestwa, pogrążone w chaosie, z dymem szatana unoszącym się nad Watykanem, tak jak sam przepowiedział. Widział Niemcy pogrążone w nowej herezji, schizmie pychy. Widział Hiszpanię, Pustkę. I pośród tego martwego kontynentu zobaczył jeden, jedyny punkt światła. Punkt pulsujący starożytną mocą. To była Polska, ale nie było to światło bierne, nie było to światło łagodne, to był mur, to była tarcza. Ojciec Pio napisał: widziałem bestię, bestię końca. Nie wyszła z morza, jak widział Jan, ani z ziemi. Wyszła z dymu ludzkiej obojętności, z oparów grzechu przyjętego jako prawo. I ruszyła ku Europie, i nic jej nie zatrzymało. Pochłaniała narody, ale potem zatrzymała się. Zatrzymała się gwałtownie na granicy i zobaczyłem mur. Czarny mur, nie do przejścia. Przyjrzałem się bliżej, pisał ojciec, a mur był płaszczem, to był płaszcz Czarnej Pani. To była Jasna Góra, to była Matka Boska Częstochowska. To jest pierwsze ostrzeżenie. Polska w oczach nieba nie jest przede wszystkim narodem, jest duchową twierdzą, jest przedmurzem chrześcijaństwa. Tytuł nadany przez historię, ale potwierdzony przez niebo krwią. Ojciec Pio widział, że ostateczny wróg, duch tego świata, nie zaatakuje Polski najpierw rakietami, zaatakuje ideami, zaatakuje obojętnością, zaatakuje obietnicą nowoczesnej Europy, normalności, która wymaga od Polski porzucenia swojej tożsamości. Świadek słyszał, jak ojciec Pio krzyczał w swojej celi: biada Polsce, jeśli zapomni, kim jest. Biada Polsce, jeśli zamieni swój płaszcz na brukselski garnitur. Biada Polsce, jeśli będzie się wstydzić Chrystusa Króla. Pierwsze objawienie jest takie. Polska musi świadomie, na nowo przyjąć swoją rolę muru. Nie muru z drutu kolczastego, ale muru różańców odmawianych na granicach, muru wieczystej adoracji w każdej parafii, muru tradycyjnej mszy świętej, obrzędu, którego demony boją się najbardziej. Ojciec Pio widział. Widział legiony demonów cofające się przed polskimi granicami, nie z powodu żołnierzy NATO, ale z powodu czci oddawanej Eucharystii, z powodu rodzin modlących się wspólnie. Polska, jęknął w swoim liście, musi być żywą hostią dla świata, ofiarą wierności. Albo zostanie zmiażdżona przez to samo zło, któremu pozwoliła wejść. Widział świętą Faustynę błagającą z nieba.
Iskra musi wyjść, ale iskra potrzebuje świętego narodu, by zapłonąć. Potrzebuje suchego drewna, a nie drewna mokrego od obojętności. Ojciec Pio ostrzegał. Współczesny świat, media, zachodnie rządy będą mówić Polsce, by opuściła swoją duchową gardę, by była tolerancyjna, by była włączająca, by przyjęła to, co niebo nazywa obrzydliwością. To jest atak, to jest oblężenie muru. Pierwsze objawienie to wezwanie do duchowej walki. Polska musi się okopać. Nie z nacjonalistyczną pychą, ale z pokorą, wiedząc, że ona i tylko ona jest ostatnią maryjną linią obrony w Europie. A ojciec Pio płakał, bo widział wielu Polaków, bardzo wielu, porzucających płaszcz, śmiejących się z muru i zapraszających wroga do środka. Ale drugie objawienie, druga część ostrzeżenia ojca Pio jest najbardziej przerażająca. To powód, dla którego uciszono jego ostrzeżenia. To tego Watykan bał się usłyszeć. Ojciec Pio zobaczył. Zobaczył mur, tarczę Polski. I zobaczył, że nie zostanie ona złamana przez armię ze wschodu. Nie. Zobaczył mur, gnijący od środka. Wróg, napisał gorączkowo, nie jest w Moskwie. Prawdziwy wróg, ten ostateczny, jest w Warszawie, jest w Krakowie, jest w Gdańsku. Jest na uniwersytecie, który naucza herezji. Jest w seminarium, które wątpi w cuda. Jest w sercu polskiej rodziny, która przestała wspólnie odmawiać różaniec. To jest drugie objawienie. Śmiertelne niebezpieczeństwo pustej konsekracji. Ojciec Pio miał przerażającą wizję dotyczącą konkretnie aktu intronizacji Jezusa Chrystusa na króla Polski z 2016 roku. Widział radujące się niebo, ale widział też śmiejącego się diabła. Dlaczego? Dlaczego piekło miałoby się śmiać z tak pobożnego aktu? Ponieważ ojciec Pio zobaczył, że akt na papierze, ceremonia z udziałem biskupów i polityków, nie znaczy nic, absolutnie nic, jeśli nie zmienią się serca ludzi. Ukoronowali go słowami, krzyczał ojciec Pio. Ale już następnego dnia zdetronizowali go swoimi czynami. Nazwali go królem, ale odmówili posłuszeństwa jego prawom. Ostrzeżenie ojca Pio było jasne. Polska zostanie poddana próbie, nie przez miażdżącą biedę komunizmu, ale przez subtelną truciznę zachodniego dobrobytu, przez demona obojętności, demona wygody, demona materializmu, przez demona tolerancji, który nazywa grzech sprawiedliwością, a cnotę nienawiścią.
Ojciec Pio widział. Widział polskie kościoły, pełne w niedzielę, ale zimne, pełne zwyczaju, pozbawione wiary, pełne ludzi, którzy chcieli się ubezpieczyć od piekła, ale nie chcieli relacji z królem. Polska, ostrzegał, jest w śmiertelnym niebezpieczeństwie, nie z powodu głowic nuklearnych, ale z powodu letniości. Ta sama trucizna, która zabiła wiarę we Francji, która zabiła wiarę w Hiszpanii, która zabiła wiarę w Irlandii, jest teraz podawana Polsce w złotym kielichu, przebrana za postęp i prawa człowieka. Widział młodych Polaków, potomków Sobieskiego, spadkobierców świętej Faustyny, wyśmiewających swoich dziadków, porzucających różaniec dla smartfona, porzucających spowiedź dla psychologicznej samopomocy, porzucających skromność dla próżności. Wróg wewnętrzny, jęczał ojciec Pio w celi, jest 1000 razy bardziej śmiercionośny niż zewnętrzny. Komunizm tworzył świętych męczenników, liberalizm tworzy wygodnych apostatów. Drugie objawienie to ultimatum z nieba. Niebo żąda nie podpisu na dokumencie intronizacyjnym, ale posłuszeństwa. Polska musi zrozumieć, że intronizacja Chrystusa Króla nie była końcem podróży. Była początkiem bitwy. Król zasiadł na tronie i teraz domaga się przestrzegania swoich praw. Prawa zakazującego aborcji. Prawa zakazującego nieczystości. Prawa Dnia Pańskiego. Prawa miłosierdzia. I ojciec Pio zobaczył, że czas ucieka. Jeśli Polska nie oczyści się z wewnętrznej trucizny liberalizmu i obojętności, napisał w ostatnim liście do kardynała, tarcza obróci się w pył, płaszcz zostanie rozdarty, a powódź zła zaleje ziemię, zaczynając od niej, bo komu wiele dano, od tego wiele wymagać się będzie. I wreszcie trzecie objawienie, trzecie i ostatnie ostrzeżenie Ojca Pio dla Polski. Ostateczne polecenie. Po zobaczeniu muru, ostrzeżenie 1 i wewnętrznego rozkładu, ostrzeżenie 2. Zobaczył rozwiązanie, ale było to rozwiązanie pilne. To był rozkaz, nie sugestia. Ojciec Pio znów zobaczył wizję świętej Faustyny, słynną iskrę, która miała wyjść z Polski i przygotować świat na ostateczne przyjście Chrystusa. Ale jego wizja zawierała przerażający szczegół, którego Faustyna nie zapisała. Iskra nie była automatyczna, nie była gwarancją, była wyborem. Ojciec Pio zobaczył iskrę, małą, słabą, prawie zgaszoną, w dłoniach Matki Bożej Częstochowskiej i zobaczył diabła, nie jednego, ale legiony, dmuchające na nią.
Wiatrem mediów, wiatrem bezbożnego prawa, wiatrem obojętności samych Polaków. Trzecie objawienie brzmi: iskra musi być chroniona i karmiona przez zadośćuczynienie. Czas miłosierdzia, jak sama święta Faustyna zapisała, że powiedział jej Jezus, dobiega końca. Teraz nadchodzi czas sprawiedliwości i jedyną, jedyną rzeczą, która może opóźnić rękę Bożej sprawiedliwości, jest zadośćuczynienie. Ojciec Pio był brutalnie szczery w swoich słowach. Polska nie zbawi świata, eksportując ideę czy papieża, napisał. Polska zbawi świat, a nawet samą siebie na kolanach. Trzecie ostrzeżenie to wezwanie, nie tylko do modlitwy, ale do pokuty. Ojciec Pio zobaczył. Zobaczył Najświętsze Serce Jezusa, obficie krwawiące nad Polską, ranione, nie przez Rosjan, nie przez Niemców, ale przez grzechy samych Polaków, grzechy obojętności, grzechy aborcji dokonane na polskiej ziemi, grzechy nieczystości swobodnie krążące po miastach, grzechy duchowej pychy. Zadośćuczynienie, krzyczał w ekstazie bólu. Polska musi stać się narodem ekspiacji. Co to oznacza? To nie jest nic niejasnego. Ojciec Pio widział. Widział nabożeństwo pięciu pierwszych sobót, nabożeństwo fatimskie, nakazane przez Matkę Bożą, by zapobiec komunizmowi i błędom Rosji, i które zostało w dużej mierze zignorowane. Ojciec Pio widział, że Polska, naród polski, musi przyjąć pięć pierwszych sobót jako prawo narodowe, nie jako pobożną sugestię, ale jako absolutną konieczność duchowego przetrwania. Poświęcenie Rosji, zwierzył się, bo dokonało się późno i było niekompletne. Ale Polska może dopełnić tego, czego zabrakło. Polska musi poświęcić się nie tylko słowami, ale i czynem niepokalanemu sercu Maryi i żyć tym poświęceniem poprzez zadośćuczynienie, poprzez pierwsze soboty, poprzez wieczystą adorację eucharystyczną w intencji wynagradzającej, poprzez post. Trzecie objawienie jest najpilniejsze ze wszystkich. Iskra, ta, którą ujrzała Faustyna, to nie jest tylko orędzie o Bożym miłosierdziu. Iskra to ogień pokuty. To Polska oferująca się jako ofiara razem z Chrystusem, by wynagradzać za grzechy świata. Ojciec Pio zobaczył, jeśli Polska w tym pokoleniu, w tej dekadzie nie powstanie w narodowym duchu pokuty, iskra zgaśnie, a jeśli zgaśnie iskra, która ma przygotować świat, ciemność będzie całkowita. To ostatnia szansa Polski.
Wyznał ojciec Pio głosem zdławionym wzruszeniem. To oni są narodem wybranym na tę ostatnią godzinę. To ostatni bastion. Jeśli zawiodą, tarcza upadnie, wewnętrzna truczba zwycięży, a iskra zgaśnie. Ojciec Pio widział papieża Jana Pawła II, spoglądającego z nieba, płaczącego, błagającego swoją ojczyznę. Totus tuus, bądźcie cali jej, nie marnujcie krwi męczenników, nie marnujcie mojego miłosierdzia, bądźcie tą iskrą teraz.